Mhm, nie wiem, tak. Już kurwa. <clears throat> Jeszcze dalej. Do góry. Oj. Dobra, tędy. Tu do góry. W lewo. Kurwa. No dobra, to jest dopiero 1 na 4, nie jest źle. A dołem? No, kolce. Jeszcze wyżej. I prawo, tak? Tu. I normalnie miecz staje. Nie wiem, czy ta animacja taka była zawsze, ale jest co najmniej dziwna.
Okazuje się, że hornetka ma coś między nogami. No dosłownie. Tu jeszcze bardziej w lewo. Dobra, tu uważać na spadki, bo bolą. Kurwa, i to też mi zwaliło. Głupie ściany, no. No, szysz pierdolony. No ale kurwa. Dobra, ja sobie zresetuję. A małego nie ma. Prawie mnie trafił, kurwa. No tu jest ten mały, kurwa. Dobra, nara pedałku. Do góry. No i tu ścianę pewnie zaliczyłem. Kurwa, jak ty głośno umierasz. Chcę podskoczyć na wszelki wypadek. Jeszcze kurwa duży wyszedł tego. O ja pierdolę, tu jest Pogolandia jeszcze jakaś, ty, kurwa. A gdzie mam tam dojść w ogóle? Przepraszam. Ty, ja może to sprawdzę, kurwa, bo ja nie sprawdziłem, <laughs> dokąd ja mam to zanieść. A to tu jest parkour jak chuj jeszcze, ty. Ja pierdolę, to tu mogę zdechnąć. Jeszcze ciemno jak w piździe. I tu jeszcze te kurwa śmieszne te będą. Komary. O ja pierdolę. No i te wielkie kurwa pedały.
No i robaczki w powietrzu, kurwa, zajebiście. W dół chyba. Się nie mylę. Ale ja się zawsze mogę mylić, kurwa. Tam to komary będą. Tu jest, kurwa, robaczek. Kolejny. Na dół. Mam nadzieję, że dobrze idę, kurwa. Ta, niby dobrze. Czy ciebie można jakoś, kurwa, ominąć łaskawie? <clears throat> Najchętniej bym cię ominął. Chyba nie bardzo, kurwa. Mam chujowy tool. Dobra, spierdolę. Co ty zrobisz? O, skaczesz. Jeszcze, kurwa, następny przyleci. Długa, długa, długa. Uff. Uff. Dobra, mamy komara. Pytanie, czy muszę iść do góry, kurwa, czy nie? Nie, nie muszę, w prawo. Uff. No tylko tego nie zjebać już, bo chyba jesteśmy na miejscu. Jesteśmy, dobra, jest. <clears throat> Tak, jakby się jeszcze wypierdolę, to się będzie. No siema, ziomek. No gadam do ciebie. Halo, macham ci.
Ushkar Mitri.
Masz, kurwa, macham do ciebie.
Humta Osh. Yanaga Mushke.
Yanara.
Kavak Katsar. Ushkar Mitri.
That's fine.
Yanaga Mush Barishkava.
No i dobra, zrobione.
Ushkar Mitri.
Dobra, czy wy coś jeszcze na mnie macie?
Paravot.
Benny Frank.
Humta Osh.